Świat jest w chaosie. Wojny wybuchają na różnych kontynentach. Całe gospodarki załamują się pod ciężarem korupcji i nierówności, a katastrofy naturalne pustoszą najbardziej wrażliwe regiony planety. Każde wydarzenie zdaje się przynosić nowy cykl zniszczenia, jakby sama Ziemia wołała o coś więcej niż mogą zobaczyć oczy. Niepewność króluje. Ludzkość w swoim desperackim poszukiwaniu odpowiedzi ponownie staje wobec starożytnych proroctw, gdzie znaki końca czasów zdają się być coraz bardziej jasne. Atmosfera strachu i oczekiwania przygotowuje grunt pod to, co ma nadejść. Wśród tej burzy globalnych wydarzeń figura papieża Franciszka wyłania się jako jedna z najbardziej wpływowych i enigmatycznych. Jego przemówienia, jego działania, a nawet jego pokorna postawa wobec światowych kryzysów są szeroko omawiane. Dla wielu postrzegany jest jako przywódca duchowy, który może przynieść nić nadziei, ale dla innych za jego gestami kryje się coś głębszego i mroczniejszego. Dla niektórych teologów i badaczy proroctw Franciszek nie jest zwykłym papieżem. Może być wybrany do spełnienia misji znacznie większej, misji, która wykracza poza doczesne granice Kościoła katolickiego. W miarę jak wydarzenia się rozwijają, biblijne proroctwa zaczynają ponownie zyskiwać na znaczeniu. Zapomniane teksty z Apokalipsy Jana i wizje Daniela są odkrywane na nowo i reinterpretowane w świetle obecnych wydarzeń. Wojny, głód, zarazy i zniszczenie są wspomniane, ale to figura lidera religijnego przyciąga uwagę. Czy możliwe, że papież Franciszek jest ostatecznym pasterzem, jak spekulowało wielu? Każdy nowy krok, który stawia, czy to w polityce, w relacjach dyplomatycznych, czy w swojej otwartości na dialog międzyreligijny, jeszcze bardziej podsyca te spekulacje. Za kulisami władzy mają miejsce ciche ruchy wewnątrz samego Kościoła. Niektórzy członkowie duchowieństwa zaczynają szeptać, że Franciszek może być w rzeczywistości zaangażowany w coś znacznie większego niż się wydaje. Jego spotkania z globalnymi liderami i jego kontrowersyjne opinie na tematy moralne wzbudzają debaty i powodują podziały wewnętrzne. Nagle w powietrzu unosi się tajemnica. Jaka będzie prawdziwa rola Franciszka w tym wszystkim? Co wie i czego nie ujawnia światu? Coś wielkiego ma nadejść, a papież znajduje się w centrum tej apokaliptycznej intrygi, która wydaje się mieć lada moment ujawnić. Pisma i proroctwa od dawna mówią o czasie, w którym sam Kościół katolicki przejdzie wielką transformację. W sercu tych przewidywań pojawia się figura lidera, który będzie obecny w kulminacyjnym punkcie historii ludzkości. Ten lider, według wielu badaczy, byłby ostatnim papieżem, ostatecznym pasterzem. Tak więc dawne pisma znów są badane z zapałem, zwłaszcza słynna proroctwo świętego Malachiasza. Według Malachiasza miałby być tylko jeden papież przed zniszczeniem Rzymu i końcem czasów. Nazywany Petrus Romanus, ten ostatni papież miałby być odpowiedzialny za prowadzenie stada Chrystusa w obliczu bezprecedensowych trudności.
Wielu zaczyna wierzyć, że papież Franciszek może być w rzeczy samej ostatnim papieżem opisanym w tych proroctwach. Samo imię Franciszek, które nigdy wcześniej nie było wybierane przez papieża, jest postrzegane jako wyraźny znak, że jest to postać wyjątkowa z wyjątkowym celem. Jednak nie tylko święty Malachiasz sugeruje centralną rolę Franciszka w czasach ostatecznych. Wizje współczesnych wizjonerów, takich jak Luz de Maria Garabandal i objawienia w La Salette, zaczynają być reinterpretowane w nowym świetle. W La Salette przesłanie Matki Bożej ostrzegało przed głębokim kryzysem duchowym wewnątrz Kościoła, wspominając, że Rzym straci wiarę i stanie się siedzibą Antychrysta. Wielu teologów łączy te przewidywania z obecnymi czasami, gdzie podział w Kościele i zamieszanie duchowe są bardziej widoczne niż kiedykolwiek. Wizjonerzy mówili o okresie wielkich prób dla wiernych, gdzie duchowa zdrada przyjdzie z najmniej oczekiwanego miejsca, z samego serca Watykanu. Sygnały zdają się spełniać, gdy kryzys wiary narasta, a wielu oddala się od tradycyjnych wartości Kościoła. W kontrowersyjnych przemówieniach papież Franciszek już poruszał tematy, które dla niektórych oznaczały niebezpieczne otwarcie na świeckie i światowe idee, osłabiając fundamenty doktryny. W miarę jak proroctwa zyskują na sile, Franciszek nadal odgrywa swoją rolę na globalnej scenie. Spotyka się z liderami innych religii, promuje dialog międzyreligijny i broni kwestii społecznych, które dla niektórych wydają się oddalać od tradycyjnych trosk duchowych. W tym kontekście pojawia się wątpliwość, czy Franciszek jest spełnieniem starych przewidywań, a może po prostu realizuje misję, która nie jest rozumiana przez większość. Głosy broniące tezy, że papież Franciszek rzeczywiście spełnia proroctwa, rosną w siłę. Jego gesty, słowa i decyzje są badane jak nigdy dotąd. A dla tych, którzy wierzą w spełnienie tych przewidywań, czas ucieka. Coś wielkiego i decydującego ma się wydarzyć, a cały świat ma być zaskoczony. Czas wydaje się przyspieszać, a znaki stają się coraz bardziej widoczne. W bezprecedensowym wydarzeniu papież Franciszek zwołuje globalną audiencję w Watykanie. Ogłoszenie to przyjmowane jest z wielką ekscytacją i natychmiast mobilizuje uwagę mediów i władz na całym świecie. Od liderów politycznych po religijnych, wszyscy czekają na to, co wydaje się być ujawnieniem wiadomości, która zmieni bieg historii. Plac Świętego Piotra zapełnia się wiernymi i ciekawskimi, podczas gdy miliony śledzą wydarzenia w telewizji i internecie, mając nadzieję na zrozumienie, co ma się wydarzyć. Franciszek wchodzi na scenę z niezwykłą spokojem, ale z widocznym ciężarem w jego słowach. Zaczyna swoje przemówienie enigmatycznym zdaniem. Czas nadszedł. Tłum milknie w absolutnej ciszy. Tension w obrębie Watykanu narasta, a pojawiają się spekulacje na temat przyszłości papieskiej posługi Franciszka.
W miarę jak kontrowersje się intensyfikują, niektórzy członkowie hierarchii kościelnej zaczynają zastanawiać się, czy to, co mówi Franciszek, jest zgodne z nauczaniem Kościoła, czy też jest sygnałem zmiany paradygmatów. W dyskusjach w kręgach katolickich pojawia się obawa, że jego wizja unifikacji duchowej może prowadzić do erozji tradycyjnych wartości katolickich. W międzyczasie media z całego świata zaczynają intensywnie badać każde słowo papieża, przeszukując przeszłość i analizy jego działań, starając się zrozumieć, jakie przesłanie ma dla świata. Krytycy wskazują na niektóre wcześniejsze decyzje papieskie jako dowód rzekomego odrzucenia tradycyjnych nauk, podkreślając, że takie podejście może być niebezpieczne. Z drugiej strony, jego zwolennicy widzą w tym nową erę, gdzie różnice mogą być pokonywane w imię miłości i jedności. Jak fala komentarzy i spekulacji zatacza krąg, w społeczeństwie zaczynają pojawiać się także oznaki niepokoju. Wiele osób zaczyna odczuwać niepewność co do przyszłości Kościoła, ale także swojego miejsca w świecie. Niektórzy odczuwają potrzebę głębszej refleksji nad swoją wiarą i relacjami z innymi. W niektórych krajach organizowane są masowe modlitwy i czuwania, w których wierni gromadzą się, aby prosić o mądrość i prowadzenie w obliczu nadchodzących wyzwań. Pojawiają się także nowe ruchy duchowe, które zaczynają się organizować w odpowiedzi na wezwanie Franciszka. Grupy ludzi z różnych tradycji religijnych spotykają się, by rozmawiać o wspólnych wartościach i szukać sposobów współpracy w duchu jedności. Niektórzy widzą w tym prawdziwe zjawisko duchowe, które może przynieść nadzieję i transformację, podczas gdy inni są sceptyczni, kwestionując, czy taka unifikacja jest rzeczywiście możliwa w obliczu tak głębokich różnic. Kiedy papież kontynuuje swoją misję, napięcia w Kościele i poza nim nadal rosną. Jego zaproszenie do jedności w obliczu nadchodzących prób staje się zarówno nadzieją, jak i źródłem konfliktu. Dla jednych jest on prorokiem, który potrafi odczytać znaki czasów, dla innych niebezpiecznym reformatorem, który może prowadzić Kościół w nieznane wody. Podczas gdy świat wstrzymuje oddech w oczekiwaniu na to, co przyniesie przyszłość, jedno jest pewne. Zmiany, które zapoczątkował Franciszek, będą miały długotrwałe konsekwencje. Każdy dzień przynosi nowe wyzwania, a wszyscy stają przed pytaniem, jak odpowiedzieć na wezwanie do jedności, które może zadecydować o losach ludzkości, globalnego odrodzenia duchowego, które obejmie wszystkie narody i tradycje. Papież ogłasza, że w nadchodzących miesiącach dojdzie do wydarzeń, które zmienią oblicze świata, otwierając nowe możliwości dla współpracy międzynarodowej. Zaczyna przedstawiać wizję, w której ludzkość może przezwyciężyć różnice i zjednoczyć się w obliczu wspólnych wyzwań, takich jak zmiany klimatyczne, wojny i kryzysy humanitarne.
Jego słowa są pełne nadziei, ale także ostrzeżenia, gdyż podkreśla, że droga do jedności wymaga poświęcenia i zrozumienia. Francisco zwraca uwagę na duchową pustkę, która ogarnia wiele społeczeństw i podkreśla, że prawdziwa transformacja zaczyna się od wewnętrznej przemiany jednostek. Mówi o potrzebie nawrócenia, modlitwy i przebaczenia jako kluczowych elementów w procesie odbudowy zaufania i jedności. Jego przesłanie jest skierowane nie tylko do katolików, ale do wszystkich ludzi dobrej woli, którzy pragną pokoju i współpracy. Zaraz po tym, gdy papież skończył przemówienie, w tłumie następuje reakcja mieszana. Niektórzy ludzie są poruszeni jego słowami, czując, że to, co mówi, to prawdziwe przesłanie nadziei i zbawienia. Inni pozostają sceptyczni, widząc w jego wizjach jedynie utopię, niemożliwą do zrealizowania w obliczu głębokich podziałów społecznych i religijnych. Media zarejestrują te momenty, tworząc raporty i analizy, które jeszcze bardziej zaognią napięcia i podziały. W miarę upływu dni po przemówieniu atmosfera wokoło Watykanu staje się coraz bardziej napięta. W obliczu rosnącej opozycji wewnętrznej Franciszek staje przed koniecznością obrony swojej wizji i misji. W odpowiedzi na ataki ze strony konserwatywnych kleryków oraz sceptyków wśród wiernych, podejmuje decyzję o zwołaniu synodu, który ma na celu dyskusję i refleksję na temat wizji jedności oraz wyzwań, przed którymi stoi Kościół. Papież pragnie otwartego dialogu, w którym różnorodność głosów i doświadczeń zostanie uwzględniona. Tymczasem poza Watykanem w wielu krajach zaczynają się manifestacje. Zwolennicy papieża organizują marsze, na których wzywają do jedności i współpracy międzynarodowej, natomiast przeciwnicy protestują, obawiając się, że jego przesłanie stanowi zagrożenie dla ich tradycji i wartości. W miastach na całym świecie ludzie zaczynają organizować debaty i seminaria, starając się zrozumieć, co tak naprawdę oznacza wizja papieża i jak może wpłynąć na ich życie. W międzyczasie dziwne wydarzenia wciąż mają miejsce na całym świecie. Zjawiska nadprzyrodzone i mistyczne doświadczenia zaczynają być coraz częściej zgłaszane, co jeszcze bardziej podsyca atmosferę niepokoju. Ludzie czują, że mogą być świadkami czegoś nadprzyrodzonego, a ich oczekiwania w stosunku do papieskich zapowiedzi wzrastają. Na horyzoncie rysuje się wielka niewiadoma. W miarę jak wydarzenia nabierają tempa, a napięcia rosną, ludzkość staje w obliczu pytania, czy papież naprawdę jest przewodnikiem, który może poprowadzić ich do nowej ery pokoju, czy też narzędziem, które sprowadzi chaos. Czas pokaże, jak potoczą się losy tej niezwykłej opowieści o nadziei, jedności i duchowym odrodzeniu. Francisco, wzruszony emocjami otaczających go ludzi, zwraca się wprost do tych, którzy wciąż pozostają niepewni. Nie czekajcie na znaki na niebie, nie czekajcie na cuda. Prawdziwe zjawisko już się wydarza, a jest nim wasze wnętrze. Każdy z was ma moc do zmiany, aby stworzyć lepszy świat poprzez miłość, współczucie i wiarę.
Jego słowa mają moc, która zdaje się przenikać przez serca wielu zgromadzonych, budząc pragnienie działania i nawrócenia. W odpowiedzi na jego wezwanie wiele osób podejmuje decyzję o zjednoczeniu się w modlitwie. W miastach na całym świecie zaczynają się organizować masowe spotkania modlitewne, które łączą ludzi różnych tradycji i przekonań. Ludzie wychodzą na ulice, trzymając transparenty z hasłami o pokoju i jedności, a ich modlitwy łączą się w jeden potężny głos. W wielu krajach przywódcy polityczni dostrzegają nową falę ducha jedności i podejmują wysiłki na rzecz dialogu i współpracy. Jednak nie wszyscy są przekonani o słuszności wizji papieża. Wśród kleryków i świeckich, którzy czują, że ich tradycje są zagrożone, narasta opór. Ruchy antypapieskie zaczynają zyskiwać na sile, oskarżając Franciszka o herezję i manipulacje. W kościołach odbywają się burzliwe dyskusje na temat autorytetu papieża i przyszłości kościoła, a podziały w obrębie samej wspólnoty katolickiej stają się coraz bardziej widoczne. Mimo to papież nie ustępuje. W kolejnych wystąpieniach nawołuje do miłości i przebaczenia, podkreślając, że nadchodzi czas, w którym wszystkie religie muszą się zjednoczyć, aby stawić czoła kryzysom świata. Wzywa swoich przeciwników do otwartości, zachęcając ich do współpracy w dążeniu do wspólnego dobra. Jego przesłanie mimo oporu nadal przynosi nadzieję i motywuje wielu do działania. Równocześnie w różnych zakątkach świata wydarzenia nadprzyrodzone zaczynają się nasilać. Coraz więcej ludzi relacjonuje doświadczenia, które zmieniają ich życie, takie jak wizje, sny czy nawet uzdrowienia. Wiele z tych doświadczeń związanych jest z modlitwą i wspólnotą, co powoduje, że w wielu miejscach rodzą się nowe wspólnoty i ruchy duchowe, skupione na ideach jedności i miłości. W miarę jak czas mija, napięcia wśród przeciwników papieża nie słabną, a wręcz przeciwnie, narastają. Powstają teorie spiskowe, które wciąż próbują zdyskredytować Franciszka i jego misję. Mimo to papież pozostaje niezłomny, a jego posłanie o nadziei, miłości i jedności rozprzestrzenia się, wpływając na życie ludzi na całym świecie. Kiedy zbliża się kolejna rocznica jego ostatniego przemówienia, papież planuje specjalne wydarzenie, które ma być kulminacją wszystkich dotychczasowych działań i przesłań. W miarę jak dni mija, świat wstrzymuje oddech, czekając na to, co przyniesie przyszłość. Czas wyboru wciąż trwa, a ludzkość stoi na rozdrożu, zadając sobie pytanie, jakie będą ich kolejne kroki w obliczu tego, co nadchodzi.